Są w Polsce takie miejsca, mianowicie białe plamy, gdzie pacjent ma utrudniony dostęp bądź nie może uzyskać porady w kwestii osteoporozy. Jak zatem NFZ planuje pomóc w rozwiązaniu tego problemu?
W tej chwili jesteśmy na etapie takiego badania, bardzo dokładnego zdiagnozowania sytuacji dotyczącej osteoporozy w Polsce. Rzeczywiście mamy do czynienia z bardzo dużym zróżnicowaniem chociażby przeprowadzania badań dotyczących osteoporozy. Mamy takie województwa, gdzie tych badań jest bardzo mało prowadzonych, na przykład województwo zachodniopomorskie, ale mamy też takie województwa, gdzie tych badań na 100 tysięcy osób powyżej 50 roku życia mamy stosunkowo dużo. Tutaj mazowieckie czy podlaskie województwo. I tutaj celem tego naszego zainteresowania problematyką osteoporozy jest między innymi zadanie sobie pytania, jak wyrównać dostępność w kraju, co jest obowiązkiem Narodowego Funduszu Zdrowia. Oczywiście chcemy to zrobić w taki sposób bardzo usystematyzowany. Zaangażowaliśmy ekspertów, profesorów, którzy pomagają nam analizować i interpretować dane i myślę, że w najbliższym czasie przedstawimy taki racjonalny plan wyrównania dostępności czy poprawy dostępności do badań, ale też do oczywiście prowadzenia chorego czy ewentualnie poradni osteoporotycznych.
Na konferencji usłyszeliśmy, że w 2018 roku na zdiagnozowanego pacjenta przeznaczono 42,8 miliona złotych. Te wyniosły wydatki refundacyjne. Znakiem tego, czy nie lepszą opcją w tym wypadku byłaby profilaktyka w leczeniu osteoporozy.
Dlatego mówię, że chcemy systematycznie popracować nad tym problemem, bo to jest problem bardzo skomplikowany w swojej naturze. Jeżeli popatrzymy sobie na sumę wydatków na tych pacjentów, którzy są zdiagnozowani, to wydajemy blisko 100 milionów złotych, bo to są też porady, to są świadczenia na poziomie ambulatorium, które są przeznaczone czy skierowane do tej części ludzi, którzy mają zdiagnozowaną osteoporozę. Ale jeżeli popatrzymy sobie na koszty związane ze złamaniami, które bardzo często dotyczą ludzi, którzy właśnie nie mają zdiagnozowanej choroby, nie są prowadzeni, nie są leczeni, w związku z tym nie są nawet świadomi pewnego ryzyka, które nad nimi wisi, to tutaj nasze wydatki nagle wynoszą pół miliarda złotych, a w gruncie rzeczy one dotyczą 120 tysięcy złamań, które podejrzewamy, że są osteoporotyczne, bo tutaj nie mamy zawsze stuprocentowej pewności, że mamy do czynienia z ze złamaniem. I tak jak chcemy właśnie przesunąć ten ciężar interwencji na to, żeby zdiagnozować pacjentów i płacić za ich prowadzenie i redukować ryzyko złamań, które są najbardziej kosztowne dla systemu, to tak jak pani powiedziała, jeszcze lepszym posunięciem byłoby przesunięcie pewnego ciężaru profilaktycznego, czy zaakcentowanie tej profilaktyki, bo profilaktyka w bardzo dużym stopniu pozwala unikać ryzyk związanych z tą chorobą. Chociażby ćwiczenia fizyczne, chociażby dobrze dobrana dieta. To wszystko są elementy, które powodują, że może nie unikniemy choroby, ale na pewno oddalimy ją w czasie, bo to jest pewna choroba nieuchronna, można tak powiedzieć, z punktu widzenia starzenia się, ale możemy ją odwrócić, odłożyć w czasie, możemy dłużej być w tym zdrowiu, kiedy ta gęstość naszych kości jest odpowiednia.
Wspomnieliśmy także o systemie wyłapywania osób z osteoporozą. Jak taki system miałby funkcjonować? Jak takie osoby mogłyby być wyłapywane?
Szczerze mówiąc, jesteśmy w Narodowym Funduszu Zdrowia na takim etapie poszukiwania dobrych kandydatów na różne badania przesiewowe. Mówię o kandydatach jako chorobach i osteoporoza na pewno jest jednym z takich kandydatów. Jeżeli popatrzymy sobie na te programy, które mamy w tej chwili, one mają zbyt małe pokrycia populacyjne, nie są popularne, nie spełniają w odpowiedni sposób swojej funkcji. I my właśnie analizując, co zrobić, żeby to zdrowie Polaków było bardziej powszechne, żeby była też większe zainteresowanie, przekonanie ludzi do tego, żeby robić badania, chcemy zwiększać dostępność. Na pewno badanie densytometryczne jest jednym z kandydatów na to, żeby w najbliższej przyszłości zdefiniować nowe programy, bo to jest celem nowo powołanego w Narodowym Funduszu Zdrowia Biura Profilaktyki Zdrowotnej.
Pojawiła się jeszcze jedna ważna kwestia, mianowicie raport dotyczący osteoporozy, który aktualnie jest przez Państwa opracowywany. Co w takim raporcie znalazłoby się?
No na pewno w tym raporcie zbieramy wszystkie zasoby informacyjne, które znajdują się w naszych bazach danych. Mamy tam zapisane i wskaźniki dotyczące kosztów, ale też wskaźniki dotyczące zachorowalności. Wszystkie liczby, które pani podaje, pochodzą właśnie z naszego zasobu wiedzy. Chcemy oczywiście tą analizę przeprowadzić w porozumieniu ze środowiskiem medycznym. Zaprosiliśmy do współpracy ekspertów, profesorów. Mamy naprawdę bardzo dobry zespół, ale to, że mamy dobry zespół, często wydłuża pracę, bo mamy dużo wymiany myśli, jakie przekroje danych powinniśmy przeglądać, żeby potem ewentualnie wyciągać wnioski, ale myślę, że w perspektywie miesiąca ten raport już jest sfinalizowany. My już przygotowaliśmy taką pierwszą wersję, ale tak jak mówię, mamy kilka spraw do omówienia z naszymi ekspertami.